nie będą. Szereg jest wątpliwości co do tego, czy ta nowelizacja rzeczywiście tę ustawę o systemie informacji oświatowej dwa naprawi i ja jestem przekonany, że za jakiś czas Wysoki Sejm ponownie będzie nowelizował, nowelizował tę ustawę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi Ostrowskiemu i o zabranie głosu proszę pana posła Jerzego Rębka z Klubu Poselskiego Solidarna Polska.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w imieniu Klubu Parlamentarnego Solidarna Polska mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu w sprawie pilnego rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o systemie informacji oświatowej oraz ustawy o systemie oświaty, druk nr pięćset pięćdziesiąt jeden. Projekt ustawy zawiera rozwiązania mające na celu zwiększenie poziomu anonimowości gromadzonych w systemie informacji oświatowej <clears throat> danych dotyczących pomocy psychologiczno-pedagogicznej udzielonej przez przedszkola, szkoły i placówki oświatowe, w tym poradnie psychologiczno-pedagogiczne. Zasadniczą zmianą wprowadzoną do ustawy jest uchylenie przepisu regulującego kwestię gromadzenia danych w systemie informacji oświatowej w sposób jednostkowy, czyli w powiązaniu z danymi identyfikacyjnymi uczniów. Proponuje się gromadzenie tych informacji według liczby uczniów, którym przedszkole, szkoła lub poradnia psychologiczno-pedagogiczna udzieliła określonej pomocy. Powyższe dane gromadzi się w systemie informacji oświatowej w celu racjonalnego podziału środków budżetu państwa przeznaczonych na organizację wczesnego wspomagania rozwoju dziecka, zajęć rewalidacyjno-wychowawczych i kształcenia specjalnego, a także w celu zapewnienia właściwych warunków edukacji dzieci i młodzieży. Nowelizacja ustawy podyktowana jest licznymi zastrzeżeniami zgłaszanymi wobec ustawy przez opozycję, a także przez przedstawicieli organizacji pozarządowych. Zastrzeżenia dotyczą gromadzenia w nowym systemie informacji oświatowej danych osobowych uczniów korzystających z przewidzianych w prawie oświatowym form pomocy psychologi- psychologiczno-pedagogicznej oraz uczniów, którym poradnia psychologiczno-pedagogiczna wydała opinię o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju dziecka lub orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego. W celu zwiększenia poziomu anonimowości danych gromadzonych w bazie danych systemu informacji oświatowej w projekcie uchylono między innymi artykuł trzynasty, artykuł czternasty i artykuł osiemnasty.
Bezsprzecznie projekt ustawy zmierza w prawidłowym kierunku, ponieważ zdecydowanie bardziej jak dotychczas chroni dane osobowe zawarte w dotychczasowym systemie informacji oświatowej. Sięgając do nieodległej przeszłości sprzed roku, kiedy to toczyła się w parlamencie dyskusja na temat ówczesnego projektu tej ustawy i kiedy wnioskodawcy stanowczo twierdzili, że tamte rozwiązania są niezbędne w demokratycznym państwie prawa, dzisiaj wszyscy wiemy, że było to wielkim błędem. Poprzednie zapisy ustawy w sposób absolutnie nieuzasadniony ingerowały w dane osobowe i prywatność osób. Warto jest to przytoczyć, warto jest tutaj przytoczyć stwierdzenie i apel jednego z dyskutantów biorących udział w posiedzeniu prac komisji, który stawia pytanie: jak daleko w nowoczesnym państwie przy rozwoju takich systemów informatycznych, jakie mamy, państwo może i ma prawo ingerować w życie osobiste obywateli? Jak dalece państwo może gromadzić różnego rodzaju dane o obywatelach? Taka dyskusja powinna być prowadzona w każdym wymiarze. W przypadku tej ustawy takiej dyskusji wówczas zabrakło. Pojawiła się dopiero po uchwaleniu ustawy. To wywołuje zdecydowany sprzeciw całej opozycji, ale również przedstawicieli organizacji społecznych. Jest to również powód do refleksji ze strony wnioskodawców, którzy przejawiają chęć naprawienia tych błędów. Przyjmujemy to z uznaniem. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w sytuacji, jaką mamy, Klub Parlamentarny Solidarna Polska poprze projekt nowelizacji tej ustawy. Równocześnie zdecydowanie opowiadamy się za i popieramy ewentualne nowe propozycje rozwiązań prawnych, które będą wprowadzały jeszcze większą ochronę danych osobowych i większą anonimowość osób w tej i wielu innych dziedzinach życia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi Rębkowi. Przystępujemy do pytań. Czas na zadanie pytania e, to jedna minuta. I jako, czy ktoś jeszcze chciał zapisać się do pytań? Nie widzę, więc zamykam listę. Jako pierwszy pytać będzie pan poseł Marian Cycoń, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo. Ja się przychylam do stanowiska tutaj, które wygłosił kolega poseł Ostrowski odnośnie GIODO. I tutaj te, to pytanie jest takie, czy rzeczywiście GIODO akceptuje założenia ochrony danych jednostkowych uczniów w nowym systemie informacji. Jeśli zakłada się, że nowy system S I O będzie przez pewien czas funkcjonował równolegle ze starym obecnym, to czy do jednego i drugiego systemu dostęp będą miały wszystkie osoby posiadające dotychczas uprawnienia i możliwości wglądu? Czy obecność w nowym systemie, systemie informacji oświatowej, informacji dotyczących otrzymywania pomocy materialnej przez uczniów jest merytorycznie uzasadnione w chwili, gdy w każdym momencie można takie dane zweryfikować w lokalnych ośrodkach pomocy społecznej? Czy nie tworzy się kolejnej w pewnych obszarach powielanej z innymi bazy danych wrażliwych? I czy gromadzone w nowym systemie informacji oświatowej dane jednostkowe o uczniach zawierające między innymi numery PESEL uczniów nie będą narażone na możliwość wglądu przez osoby nieupoważnione? W jaki sposób w praktyce będą chronione te dane? Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi Cyconiowi i jako kolejne pytanie zadawać będzie pan poseł Jerzy Borkowski, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panowie Ministrowie, ja mam pytanie do pani minister Szumilas, więc proszę jej to przekazać. W uzasadnieniu do druku pięćset pięćdziesiąt jeden mówicie Państwo, że wnoszone w poprawce zmiany do ustawy spowodują obniżenie jakości informacji, które uzyskane będą przez system informacji oświaty. Proszę więc o udzielenie mi odpowiedzi, jakie informacje pozyskane przez system informacji oświaty będą niskiej jakości. Bo jeżeli tak, to należy sądzić, że mało przydatne do analiz i monitoringu wydatków oświatowych. Więc w związku z tym, czy w takim razie będą to zmarnowane pieniądze? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I jako kolejnego proszę o zabranie głosu pana posła Piotra Pawła Baucia z Ruchu Palikota.
Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, ja mam pytanie związane z perswazyjnym, perswazyjną siłą w stosunku do głównego inspektora danych osobowych. Chciałem się dowiedzieć, jakie były główne argumenty, które przekonały głównego inspektora, aby właśnie te dane były zbierane, tak?
Czy to były argumenty, żebym mógł rozstrzygnąć, czy to były argumenty faktycznie merytoryczne, niezbędne do zarządzania oświatą, czy jednak jakieś tam były innego typu za tym wnioski, chęć pokazania, kto tu rządzi, a może nieprzemyślana to była decyzja o zbierania tych danych, natomiast nie ustąpimy, wszystkimi możliwymi siłami perswazji i retoryki przekonamy głównego inspektora. Nadmieniam, że inspektor powiedział własnymi słowami, to była dla mnie nauczka, czyli jednak coś tam nie tak ładnie pachnie. Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam panią poseł Marię Nowak z Prawa i Sprawiedliwości.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, w czasie posiedzenia komisji rzecznik uczniów niepełnosprawnych podnosił, że proponowane zmiany uniemożliwią monitorowanie sytuacji uczniów niepełnosprawnych czy ewaluację indywidualnych programów wsparcia, sygnalizując, że obecnie, jeżeli chodzi o pomoc uczniom niepełnosprawnym, sytuacja jest wysoce niezadowalająca. Sytuacja tak przedstawiona musi niepokoić, ale szukanie rozwiązania problemu, to jest szerszej możliwości udzielania uczniom niepełnosprawnym pomocy, zwłaszcza w uczestniczeniu ucznia w zajęciach rewalidacyjno-wychowawczych organizowanych przez placówkę oświatową, nie może polegać jedynie na zbieraniu danych jednostkowych w bazie systemu informacji oświatowej. Stąd moje pytanie, panie ministrze, czy M E N diagnozuje problem związany z niewystarcza-, niewystarczającą pomocą udzielaną uczniom niepełnosprawnym? To jest raz. Jakie zamierza podjąć działania, by zakres tej pomocy zwiększyć i by, by tę pomoc przede wszystkim także polepszyć? I trzecia sprawa, czy w te działania zostanie także w szerszy sposób, aniżeli to jest na dzień dzisiejszy, aniżeli dotychczas, włączony nadzór pedagogiczny, bo tam jest chyba istota całej sprawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I pytanie zadawać będzie pan poseł Marek Łata z Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. No ja mam przede wszystkim pytania do posłów poprzedniej kadencji Platformy Obywatelskiej, kiedy kolanem dopychaliście państwo tą ustawę, którą teraz nowelizujecie. Kiedy nie słuchaliście opozycji, kiedy mówiliśmy, że dane osobowe wrażliwe mają być anonimowe. Mówiliście, że nie. Pani Kozłowska-Rylewicz, obecna minister w rządzie P O P S L, wychodziła do programów telewizyjnych, mówiąc, że będą tak zabezpieczone, jak lepiej niż serwer w Pentagonie. Jest pan minister Sławecki, który również głosował za tą ustawą. Panie ministrze, Czy nie słuchaliście wtedy naszych argumentów, że nie wolno tych danych podawać z nazwiska, imienia, mogą być kiedyś wykorzystane przeciwko danej osobie? Panie ministrze, niech pan powie, co się stało, że nagle zmieniacie zdanie. Nagle mówicie, że trzeba te dane chronić, trzeba wprowadzić anonimowość. Czy skłoniło was do tego skierowanie przez nas tego właśnie tej ustawy do Trybunału, do Trybunału Konstytucyjnego, czy jakieś inne względy? Już to, co mówił tutaj poseł Ostrowski, to, co zrobiliście z generalnym inspektorem danych osobowych, to podejrzewam, że na kolejną komisję śledczą by się nadawało, panie ministrze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I o zadanie pytania proszę pana posła Kazimierza Moskala, Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma pana posła, więc pytanie zadawać będzie pan poseł Michał Wojtkiewicz, Prawo i Sprawiedliwość.
A jestem Wojtkiewicz. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Trochę mnie to rozbawiło, ale sprawa jest bardzo poważna. To jest ustawa skandaliczna. Szanowni Państwo, takiej inwigilacji w historii Polski jeszcze nie było. Czy sobie Państwo zdajecie sprawę? Każda osoba, czy się zgadzacie na to, że wasze dzieci, wnuki mają być zapisane prawie od urodzenia, od przedszkola i wszystko jest, będzie zapisywane? Co to znaczy e, e, utajnienie tych e, wrażliwych danych? Jeżeli jest zapisane już nazwisko czy PESEL, to żadne utajnienie. Komu ma to służyć? Wiadomo, komu ma to służyć. Mogę powiedzieć, służbom specjalnym, wywiadowcom różnego rodzaju maściom, ale może się śmiejecie, ale to są ważne sprawy, które mówią o państwie. Jeżeli by były zbierane tylko bez nazwiska i tylko ile uczni oczywiście, jakie ma ewentualnie zaburzenia, dobre, złe i tak dalej, to mówi nam, jakie to państwo jest. I wy dzisiaj tym uważacie, że jeżeli będzie utajniona jakaś sprawa, że to, to już jest, jeżeli raz zapisane, to nie jest tajne absolutnie, bo jeżeli do tej pory rodzic miał wstęp, możliwość do wglądu do tego razem z nauczycielem, wychowawcą, co się dzieje z moim dzieckiem, to jest zrozumiałe. Ale jeżeli to się zapisuje na dziesięciolecia i pozostaje na dziesięciolecia, to jest największa inwigilacja w historii. I panowie, państwo, wy zagłosujecie za taką durną, głupią ustawą.
I pani poseł Ewa Malik, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Pozwolę